Dzisiaj film z troszeczkę innej bajki. Dzisiaj będzie trochę o innych produktach, ale też bardzo mocno związanych ze światem chustowym. Dzisiaj chciałabym Wam się przedstawić. Zacznę od tego. Cześć, jestem Monika. Jestem torbochustoholikiem. Tak właśnie to jest. Kiedy e, dzieciaki kończą erę chustowania i erę e, wychodzenia z domu z jedną, czasem dwoma, czasem czterema chustami, e, to w sercu mamy takiej chustoświrki, jak tu widzicie za moimi plecami, gdzie e, tych wzorów, kolorów, możliwości jest taka masa, e, że to po prostu moje serce się kroi i nie pozostaje mi nic innego, jak ratować się innymi produktami. Jestem kobietą, jestem normalną kobietą i kocham dwie rzeczy. Kocham buty i torebki. Mało kto, kto, bo znam przypadek, ale jest to chyba jeden przypadek, kiedy ktoś uszył buty z chusty. Ale jeśli chodzi o torebki, to już mamy już większe pole do popisu e, i mamy dużo więcej możliwości. Także dziś przedstawię Wam e, pierwszy produkt, który chciałabym e, pokazać Wam z kategorii Jestem torbochustoholikiem. I to będzie od razu wielki hit. Od razu mówię, ponieważ to jest torba, która zrewolucjonizuje życie niejednej mamy, która zrewolucjonizuje na pewno życie niejednego doradcy noszenia. Także to jest coś, co po prostu musicie mieć. Pokażę Wam dzisiaj torbę Universe od firmy lennylamb. Słuchajcie, widzicie już mniej więcej, co to jest za torba. Ona jest jak jedna trzecia całej mojej postury. Wzrostem to mi Pan Bóg nie, nie poszczędził, natomiast no, myślę, że nawet więcej niż jedna trzecia mojego wzrostu to jest wielkość tej torby. To jest torba, którą, którą lennylamb wypuściło nie, da, nie dalej jak no, miesiąc temu może i, i po prostu to jest hit. Z punktu widzenia doradcy noszenia. Bardzo często doradcy jeżdżą do Was, do rodziców i pokazują Wam chustę, zabierają ze sobą lale, zabierają ze sobą chusty do prezentacji wiązań i też pewnie czasem takie, które moglibyście od nich kupić. Więc przetestowałam tą torbę i już dziś powiem Wam, że dwie lalki plus osiem chust w rozmiarze cztery sześć metra wchodzą bez najmniejszego problemu. Po wyjęciu chust wchodzi do niej moja czterolatka. Także yy, torba jest po prostu gigantyczna. No ale Lenny zadbał nie tylko o to, żeby torba była gigantyczna, zadbał też o to, żeby torba była praktyczna. Czyli tu mamy zapinaną kieszonkę.
Mamy fajny układ, bo popatrzcie, można sobie tą torbę, można ją nosić na, na szerokość w ten sposób, a można sobie tą torbę zmniejszyć, zapiąć, zapiąć te napki, które tutaj mamy. Raz. I to samo z drugiej strony. I popatrzcie, torba nam się troszeczkę bardziej tutaj zwija i jest taka troszeczkę zgrabniejsza, węższa. Także też możecie sobie, możecie sobie tą torbę w ten sposób nosić. Ja Wam ją pokażę z daleka. E, co jeszcze jest bardzo ciekawego? E, w środku tej torby, oprócz, oprócz zamka, który przede wszystkim ma służyć temu, żeby torbę zapiąć i żeby nikt nam tam tutaj nie wsadził rączek, mamy jeszcze dodatkową formę kosmetyczki czy, czy małej torebki, w której po prostu wkładamy drobne rzeczy. Wiecie, że w damskiej torebce mieści się wszystko, ale czasami mamy też, nosimy też drobne rzeczy, które raczej żeby się nie, dobrze, żeby się nie zgubiły, bo znalezienie długopisu w tym, w tej studni bez dna e, może trwać wieki. E, Na szczęście telefony świecą, kiedy dzwonią, więc nawet jeśli wpadnie nam telefon, to odnalezienie go nie będzie taką tragedią. Natomiast firma pomyślała o tym, żeby nie szukać w studni. Dostajemy też w komplecie, w zestawie z tą torebką kosmetyczkę, którą możemy sobie wyjąć, jeśli w danym momencie tego nie potrzebujemy, albo potrzebujemy ją po prostu przełożyć do innego koloru torby, nie przekładając e, całej zawartości, bo czy wy myślicie, że ja skończę na tej jednej? Optymistą jest mój mąż, bo mówi, że tej, ta jedna mi wystarczy. No, natomiast on zawsze jest optymistą w temacie moich torebek. E, także z mojej strony na temat tej torby tyle. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Popatrzcie, ta torba jest tak uszyta, że pasy tutaj w tej części, która przylega do, e, do ramion, są po prostu szerokie i wypełnione fajną gąbką, więc nawet jak załadujemy tam te dwie lalki plus chusty i całość waży grubo ponad dziesięć kilogramów, to spokojnie możemy tą chustę na ramieniu, tą torbę na ramieniu utrzymać. Nic nam się nie wbija, bo, bo po prostu pasy są do tego przygotowane. Jest bardzo mocna e, torba, klamry, znaczy te zapięcia tutaj są też bardzo mocne i stabilne. Także naprawdę torba daje radę i zapraszam Was, bo do zakupu u mnie też na stronie możecie je zamawiać. E, Jeszcze na tą chwilę nie ma ich w sklepie, natomiast będzie opcja taka, że będzie można zamówić torbę z dowolnego materiału chustowego dostępnego w danym momencie w ofercie firmy lennylamb. Także piszcie tylko do mnie, a ja będę te torby dla Was ściągać. Dzięki wielkie i do zobaczenia.